Cześć kochani, witam Was przed spaniem, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam Was na kartę bezterminową, jest bez terminu i to jest dla Ciebie rada ode mnie, plus co dobrego do Ciebie idzie w najbliższych godzinach, ewentualnie dniach. Także Twoim zadaniem jest wybranie tylko jednego tutaj koszyka. Tu masz pierwszy koszyk, tu jest drugi koszyk, a tutaj jest trzeci. Wybierz sobie ten, ten lub ten, a ja wylosuję dla Ciebie kartę. Każdy koszyk dostanie dwie karty. Na samym początku będzie to karta co dobrego do Ciebie idzie, a druga będzie to karta rady. Także w tym momencie zastanów się, co najbardziej Ciebie przyciąga. Skup się. Dobrze, skup się. I na początku jest, co dobrego do Ciebie nadchodzi w godzinach. W dniach, w godzinach. Do tego, co do Ciebie nadchodzi dobrego tutaj i co do Ciebie idzie miłe tutaj. Dobrego dla Ciebie, co idzie w godzinach lub dniach. Macie tutaj karty swoje i zaraz będzie rada. Jeśli wybrałeś ten koszyczek, to do Ciebie idzie co dobrego. Jeśli jest jakaś osoba, sytuacja, której nie ufasz, czujesz się obciążony, zmęczony, czujesz, że nie możesz właśnie komuś, to jest najważniejsze, komuś zaufać. Czujesz się, że albo ktoś stracił na zawsze Twoje zaufanie, to tutaj może nastąpić cud, bo po prostu przyjdzie jutrzejszy dzień lub następny dzień do pięciu dni i ta osoba odzyska zaufanie.
Jeśli jest jakaś sytuacja niepewna, ciężka, wszyscy są spokojni, ciebie pocieszają, a ty czujesz, że coś jest na rzeczy, tak jakby miało po prostu, nie wiem, coś wybuchnąć, wojna się zacząć. Czujesz takie czasami poddenerwowanie, takie zestresowanie, że wiesz, coś ma się wydarzyć. Nie wiesz do końca co, ale coś ma się wydarzyć, tak? To to minie. Minie właśnie ten niepokój. To jest właśnie taki niepokój w tobie gdzieś głęboko. I właśnie miłe to jest to, że wszystko odejdzie, co cię dręczy. Brak zaufania do kogoś, do jakiejś sytuacji, do osoby bliskiej, brak zaufania do życia, do wszechświata, do Boga, jakiś niepokój. Wszystko odejdzie w to niepamięć. Zaczniesz ufać i ulży ci. Po prostu ci nadzwyczajnie w świecie ulży. Jeśli wybrałeś ten koszyczek środkowy, to co do ciebie idzie dobrego? Jeśli uważałeś, że ktoś ci okłamał, ktoś coś ukrył przed tobą, manipuluje tobą, to okaże się, nie, no nie, to nie jest niestety, tylko na szczęście właśnie, dla ciebie na szczęście, że to nie była prawda. Niestety chciałam powiedzieć, że intuicja źle ci podpowiadała. Bo jeżeli uważałeś, że no mógłbyś dać, ściąć sobie palec, że ta osoba cię okłamała, manipuluje tobą, nie wiem, pracodawca, partner, ktoś cię oszukuje, coś robi za twoimi plecami, nieuczciwe zagrania. Się okaże, że no niestety nie miałeś dobrego odczucia, jeśli chodzi o tą osobę, a szczęściem jest to, że ona nic takiego nie kombinowała. Jeżeli ktokolwiek jest taki w twoim życiu, spędza ci czasami to sen z powiek, albo to było ostatnim czasem właśnie, że na myśl o tej osobie, o tej sytuacji czułeś niepokój, że może ktoś cię okłamuje, to wyjdzie prawda na jaw i się okaże, że ta osoba miała uczciwe zamiary. A jeżeli jej powiedziałeś to, co myślisz, to będzie ci <laughs> nawet wstyd, że ją oczarniałeś. Także to jest dobre i gdzieś się okaże, że ktoś był co do ciebie uczciwy, bo tutaj się doszukujemy czegoś dobrego. Jeśli brałeś ten trzeci koszyczek, tutaj z tymi makówkami, co idzie do ciebie dobrego w najbliższych dniach, godzinach, bardziej godzinach, niesamowicie dobra kondycja fizyczna i psychiczna, może być to i to, ale z czymś, czymś się borykałeś, jeżeli czułeś się ostatnio nie w sosie, coś ci dolegało, strzykało, czułeś, że ci plecy bolą, byłeś przemęczony, to odzyskasz swoją witalność, a jeżeli tylko nie domagała psychika, depresja, coś cię po prostu niepokoiło, jakaś nostalgia, dni płaczliwe, szczególnie jak teraz była ta pełnia, która była bardzo trudna dla wszystkich znaków zodiaku, wszystko odejdzie w niepamięć w ciągu godzin. Może się pojawić nawet jakaś osoba, która cię bardzo dobrze rozumie i to ona ciebie właśnie wesprze. Jeżeli nikogo takiego nie ma, nie przejmuj się, ta siła, moc jest w tobie. Także tutaj przychodzi właśnie samozadowolenie, świetna kondycja fizyczna, psychiczna, stoisz po prostu, okurzyłeś się, wytarłeś pyłek, stajesz uśmiechnięty przed lustrem, myślisz, świat należy do mnie. I to jest piękne, to jest piękne, skarbie. I teraz dla każdego koszyczka dostaniecie kartę radę. Na początku ten koszyczek. Jaka jest dla Ciebie rada? Na, to jest bezterminowe, ale kiedy to usłyszysz, to powiedzmy, że to jest rada na mniej więcej ten moment, tak? Jeżeli wchodzisz na ten filmik dziś, to powiedzmy na dziś, jutro. Jeśli wejdziesz na ten filmik we wrześniu, w grudniu, no to będzie następny dzień, tak? Rada, tutaj chcę radę dla tej osoby. Rada jest taka, że jeżeli ktoś oczekuje, potrzebuje Twojego wsparcia, wyciągnij do tej osoby rękę. Ta karta to jest często karta, która mówi, że dajemy coś i nie myślimy o stracie, nie myśl, nie liczymy, ile daliśmy, tak? Dajemy komuś z potrzeby serca. I dlatego ty pomyśl sobie, może w, gdzieś w Twoim otoczeniu, może w rodzinie, może ktoś jest, kto potrzebuje bardzo mocno Twojego wsparcia i tak naprawdę na nikogo innego nie może liczyć, tylko na Ciebie. Nie musi to oczywiście być żadne wsparcie finansowe. Nie musi to być wręcz nawet materialne. To jest pomoc czasami jakaś, pomoc, żeby komuś ułatwić coś. Może ktoś w rodzinie, może ktoś starszy, może ktoś nie potrafi ci, cię poprosić o to, ale widzisz, że gdy patrzysz w oczy, to dostrzegasz w oczach wołanie o pomoc. To ta karta rada by była, że pomóż tej osobie. Jeśli ty jesteś osobą, która potrzebuje rady, to jest rada, poproś kogoś, tak? Bo samo to, że, że może dajesz ci się wydaje znaki, pokazuje, że czegoś ci brakuje, może ktoś nie umie tego rozszyfrować, odczytać, tak? Dlatego najlepiej to by było powiedzieć słowami. Tak właśnie przy tej karcie. Komuś jest ciężko i on musi po prostu wykrzyczeć to, pomóżcie mi, wtedy świat usłyszy i ktoś pomoże. W milczeniu musi wtedy ktoś się domyślić, że jest potrzebna pomoc. Dlatego jeżeli ty potrzebujesz tej pomocy, Poproś kogoś i tutaj znajdzie się jakaś osoba, która ci da z potrzeby serca. Nie będziesz musieć nikomu oddawać nic. Nie bój się. To jest karta właśnie, jak widzisz, on daje. Mówi, masz, weź. Potrzebujesz. Kiedyś mi oddasz może, tak? Ale nie musisz, jak nie chcesz. Także rada tutaj jest pomyśl, czy ktoś czeka na coś z twojej strony, czy może ty potrzebujesz czyjejś pomocy. Nie zawahaj się poprosić. Jeżeli chcesz ten koszyczek, tak, z radą, ja ci wybiorę tutaj radę do tego. Rada. Tutaj twoja jest rada taka, jeśli ty trzymasz ludzi, którzy chcą ci pomóc na dystans, to jednak przemyśl, czy na pewno te osoby mają takie, zobaczcie, z tymi nieuczciwymi zamiarami to jednak coś tu jest. Druga karta, druga siódemka, która właśnie znowu mówi, że czy nie jest przypadkiem tak, że ty bezpodstawnie kogoś o coś podejrzewasz. I tą trzymasz osobę, powiedzmy jak za drzwiami, ponieważ uważasz, że jest albo nieuczciwa, albo coś. Rada, przemyśl to. <laughs> Ja czuję, że ci tutaj, co wybrali w środku, to mogą bezpodstawnie kogoś o coś oskarżyć nawet. O, nie wiem, fałszywą przyjaźń, a cokolwiek, o zdradę, słowno, jakokolwiek. Tak jakby ktoś coś zawalił w waszych oczach, a to tak nie jest. I teraz, jeśli ty jesteś osobą, yy, nie do, tak jakby nie czujesz tego, że ty właśnie jesteś taką osobą, co trzyma wszystkich na dystans. Taka nie jesteś, jesteś otwarta, ciepła, otwarty, ciepły, to ta karta radzi, żebyś przemyślał, czy nie jest tak w przypadku, że dajesz sobie wejść na głowę. To jest czasami pokazanie w sposób zdrowy, potrzebny. Tu jest granica moja, tak? Nie przechodź, bo tam jest moje, tak? Nie decyduj za mnie, nie mów, co mam wybierać, jak żyć, ponieważ to jest moje. Także tutaj przemyśl, jaką ty osobą jesteś, nie bierz nic na siłę, tylko to jest rada w twojej sytuacji, to nie, to nie znaczy, że ty masz coś zmieniać w sobie, tylko to jest rada dla ciebie, jak masz się zachować z tym wszystkim, co teraz masz. To nie chodzi, że ty masz siebie zmienić, ty masz zmienić ewentualnie zachowanie, tak? Bo jeżeli pomyślisz sobie, aha, to ja jestem osobą, która prawdopodobnie zachowuje się tak, że daję sobie na głowę wejść i mam pewnie zmienić swój charakter, to nie o to chodzi. To może być jakaś, jakaś sytuacja jedna, która właśnie jest bardzo teraz ważna i ty słuchasz kogoś, ktoś tobą manipuluje, decyduje za ciebie i wchodzi ci po prostu przez to na głowę, tak? I pociąga za te sznurki, ty robisz tak, jak ta osoba ci zagra. To tu by było tylko w danej sytuacji rada na ten moment. Zrób taki sobie bezpieczny krąg, umieść siebie tam, wyobraź sobie, że tutaj jest granica. I nie pozwól, żeby ktoś tę granicę przekraczał. Jeżeli ty jesteś właśnie taką osobą, że ciężko ci jest odmówić, ciężko ci jest powiedzieć nie, tak? To jest potrzebna Potrzebne głośne powiedzenie nie, <laughs> albo tak. W ostatniej tutaj grupce, w tym fajnym tutaj koszyczku, dla Ciebie karta rady. Rada od Wszechświata dla Ciebie na ten moment w Twoim życiu. Rada to jest taka <laughs> karta cesarza. Bądź silny, masz siłę sprawczą, jeżeli coś Ci się nie udaje, nie martw się. Nie musisz nawet do końca wysilać się. Po prostu postanawiasz, że zaczynasz coś od nowa i wszystko Ci się poukłada. Jesteś niesamowitym człowiekiem, niesamowitą istotą, jesteś niesamowitym szefem, ojcem, żoną, partnerką, cudowną istotą, silną fizycznie, psychicznie. Także jeżeli uważasz, że w ostatnim czasie ktoś tobą, ktoś z tobą jakieś gierki gra, tak? To przypomnij sobie o tym, jaką osobą tak naprawdę jesteś. To nie jest ktoś, kogo można postawić pod ścianę, wyśmiać, szydzić z niego, popychać go. To jest osoba silna. Także czy nie jesteś przypadkiem wewnątrz taką osobą, tylko o tym zapomniałeś przez ostatnie jakieś tam sytuacje życiowe? Jeśli naprawdę nie jesteś, uważasz, że to nie ty, to znajdź sobie w otoczeniu taką osobę, która ci w wielu rzeczach, sytuacjach pomoże. Pamiętaj, może to być jakiś mężczyzna, może to być twój szef, profesor, ojciec, mąż, starszy brat, przyjaciel. To jest rada, żeby do tego mężczyzny uderzyć, po pomoc, jeżeli potrzebujesz. Jeżeli potrzebujesz. Niektórzy mogą mieć problem na przykład z utrzymaniem wagi, powiedzmy. To mógłby być jakiś mężczyzna, który ma yy, siłownię, <laughs> tak? Właściciel siłowni. Jeśli ktoś ma problemy z psychiką, to mógłby być jakiś świetny terapeuta, dobry właściciel jakiegoś, e, jakiegoś powiedzmy, jakiejś kliniki. Też może być. Dużo osób tutaj może być. Ale osoba bynajmniej, która ci pomoże. E, także kochani, ja wam życzę wszystkiego najlepszego, spokojnej nocy, dbajcie o siebie w nocy i pamiętajcie, że teraz przychodzi czas, kiedy pająki szukają ciepłego miejsca, bo się zaczynają chłodne noce zaraz. I zakładajcie siatki, jeżeli chcecie mieć otwarte okno w nocy, bo zaczynają przychodzić do domu. Ja właśnie dzisiaj nabyłam i poprzyczepiałam sobie te siatki w oknach, bo ja lubię mieć otwarte okna i zauważyłam, że już przyłażą pająki. Już tak się zbliża taki czas. Właśnie sierpień, wrzesień, żeby one do domu będą przychodziły. Także trzymajcie się, widzimy się jutro na live'ach. Buziaczki, ściski.